Cześć, witajcie w moim nowym odcinku z Minecraft serii Adventure. Jakbyście tutaj zauważyli, to okno to jest do craftowania. A wiecie, no ja umiem craftować, ale wiecie, jak to bywa, się nauczy się na sprawdzian, to czasami coś się zapomni, ale taką apkę sobie ściągnąłem. Kontynuujemy nasz świat Adventure. I muszę powiedzieć, że jednak się przeprowadzę. No, przeprowadzam się, bo to jest za mało pożywienia. A więc co, niech to nam się zrenderuje. Bierzemy łóżko, piecyki, crafting table, skrzyneczkę. Itemki ze skrzyneczki oczywiście też. Kurde, noc się robi naprawdę. I chrzanię sobie coś. Chcę spać. Dobra, kuroku. Giń. Żegnaj się z życiem. Żartuję. Żyj sobie tutaj. O więc co? Jest to kolejny dzień. Ja ciebie tutaj puszczam wolno. Czekaj, gdzie pieprz rośnie. Ja się wyprowadzam. Tak, gdzie miałem się tu wyprowadzić? Tu z chaty naprzeciwko było. Aha, od tamtej strony. Tutaj wchodziło się. Pozbieram jeszcze nasionka, które pozbierałem wcześniej. Zasiałem, ale nie urosły. Nie miały tyle czasu. Co ja zrobię na zrobienie tego odcinka. I tak. Nasza nowa chata będzie tam. Tu, tu, tu. I trochę dalej jednak. Czyli też są króliki. Zaszkodziło się, by ci Minecrafcie, by się nieco zrenderował. I proszę, renderuj się pan.
I gdzie ja to tutaj miałem się osiedlić? Osiedlić się miałem gdzieś tutaj. Tutaj miałbym się osiedlić. I co? Raz, dwa, trzy. Akurat wziąłem chyba wszystkie ity. Bum, cyk, cyk. Cyk, cyk, cyk. Oj, fuck. Tu będzie tu. Cyk. Lub też będzie lepiej, jak zrobię ten piecyk tu. Możemy ładnie walnąć torcza. Tutaj skrzynię. Porzucać itemki. Weźmy sobie łóżko i rzućmy, nie rzućmy, postawmy je sobie tutaj. I wezmę sobie jeszcze trochę bruku na obudowanie naszego ładnego łóżeczka. By wiecie, tutaj mi nie padało. Taka luksus. No i spadł. Tu będę mógł się schować, jest wszędzie łatwy dostęp. Zastanawiacie się pewnie co później, to się jeszcze zobaczy. Na razie taki kamp mi tutaj starczy. Walnę sobie jeszcze jakiś kosz, tabliczkę. Jestem blisko też lasu. Tu wyjdzie tak.
Tak myślę sobie. Tak, tutaj będzie gdzieś kosz. Kosz i jak te itemki będą leciały. Żeby sobie leciały tutaj. Żeby, wiecie, tam nie latały gdzieś tutaj po dole. Tylko niech one tutaj się zatrzymają i spadną na dół. A nie, to też taka mała możliwość ucieczki w razie co. Cyk, itemek leci to. No nie, tam leciało w dół. Ja się tutaj wybuduję i zobaczymy, czy nasz system działa. Cyk, cyk. I dirt poleciał tam. Coś mniej wartościowego patyka. Czy on tam wpadł, czy leży na ziemi, czy co? Dobra, wpadł. Działa nasz kosz. Nieco to upchane, wiem. Ale dobre i to, że jest. No, zróbmy sobie troszkę pochodni. Dajmy sobie je tutaj. I dajmy sobie je w takich punktach jak tu, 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 tu i tu, tu. Siekierę z jakąś ogarnę. Dobra, nawet siekiery nie mam. Kopalnię muszę zrobić. Kolejną kopalnię.
Jest możliwość, że w piątek, a dzisiaj jest środa, odwiedzi mnie Pawiksowski. Jeżeli ktoś wie, kto to jest, to niech się wie, a jeżeli ktoś nie wie, to mu powiem. I Pawiksowski to jest mój kolega i też jest youtuberem. Tyle informacji. Jak na razie. Co jest? Piwonie. Piwonie może sobie to walniemy? Nie, nie można. Aha, to można. To też nie można. Nie, tak żeby nie zasłaniała mi widoku. Coś do żarełka przepalić. Widzicie, tak się fajnie regeneruje. Szybko i sprawnie. Skóry, 5 skóry, co bym mógł zrobić? Hełm, to będzie mi zimno. No. Będziemy mieli hełmek, hełmik. Weźmy 11 bruku. 3 będą mi potrzebne. 3. Tu już poszło jedno. 3 na sikierę. Tutaj 2 na patyki. Okej. 2. Jeszcze jeden. Pójdę jeszcze po drewno. Trochę drewna, bo słońce już zapada.
Idę do chaty. I teraz chcę zrobić armor stand. Czekajcie, jak się robił armor stand? Cyk. Cyk. Dlatego też ta apka się mi przyda teraz. Czekajcie, to zminimalizuję. Gdzie to jest? No. Jakbyście chcieli tutaj serię z Lego Hobbit, też piszcie na czacie. No. Na pewno. Aha, to była płytka. No kury, no. Już jest ciemno. Jak się robi do tego armor standa? Cyk. Sorry, że nie jestem przygotowany, ale niestety <laughs> trochę mi się, wiecie, można pomylić. I ja chcę tutaj jak skraftować armor stand. Proszę, armor stand chcę.
Jak to kurde zrobić? Cyk, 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 cyk. Powrót do gry. Cyk, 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 cyk. No nie wychodzi, no. Co mi tam piszą? No trudno, nie będzie jak na razie armor stand. Jak widzę, nie ma tu chyba mobów jak na razie. Pewnie za chwilę będą. Tu bym sobie dał trapdora. Cyk. Przynajmniej nic mi nie będzie tutaj strzelało od dołu. I trapdoor to się robiło z dwóch. Tak, dwie klapy to są. Trapdoor. I tu można sobie go tutaj walnąć. Cyk. Aha, ja mam łóżko. Położę po nocy. Kolejny dzień. No, dalej schodź w dół. Nie zapomniałem dać pochodni. Pójdę na dół, tak jak wcześniejszych kopalni, tylko proszę teraz, żeby było żelazo. Proszę cię, jakby się to nazywać, nie nożu, tylko opcji regeneracji. Generacji, bo generuje. Andezyt czy dioryt? Dioryt chyba. Dioryt, co się nie mylę. Dioryt, dobrze. Dioryt, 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 dioryt. Teraz tu ciachnu. Nie chcę mi się natrafić ten dioryt, bo strasznie, strasznie jest go dużo. A jego, jakby to wam powiedzieć, jego obwodzie, nie wiem, bo jego pobliżu nie ma zbytnio chyba żelaza, jak się przynajmniej przekonałem. Jak możecie zauważyć, też tu jest dioryt. Się za chwilę kilo skończy. To jest chyba andezyt. Andezyt. Nie, granit. Andezyt jest jak... O, to jest andezyt.
I kurde, nie ma żelaza. Ale jest węgiel. No i fajnie, kilof mi się skończył. A więc co? Czekajcie. A więc co? Ja już nie będę nagrywał zbytnio długich odcinków, bo pewnie wam się trochę nudzi, a jeżeli nie, to też niech napiszcie w komentarzu. Jeżeli chcecie więcej odcinków, dobijcie tych 100 lajków. Dobra, 50 lajków i ja postaram się nagrać kolejny film. Pod tym filmem oczywiście tych lajków tyle potrzebuję. Ale mam hełm. <laughs> Kurde no, ślepy jestem no. Czekajcie, wejdę w fajne miejsce. F5, F. Jeszcze tak zdejmę hełm, bo wygląda nieładnie. A więc co, ja już się z wami żegnam i bardzo serdecznie zapraszam do lajkowania, tak. A więc co, ja tutaj kończę. A więc pa. Oj, przepraszam, usterka.